Z odkryciem faktu nowego stworzenia w Jezusie Chrystusie jest przełamanie być może jednego z największych problemów, jaki wiąże się w ogóle z naturą człowieka. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje dziś w wersji espresso, jednowątkowo, krótko i na temat. W liście do Rzymian w rozdziale piątym czytamy: dostąpiwszy więc usprawiedliwienia przez wiarę, zachowajmy pokój z Bogiem przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Zachowajmy pokój z Bogiem. Zachowajmy. Skoro jesteśmy usprawiedliwieni, skoro jesteśmy odnowieni przez wiarę w Jezusa Chrystusa, to teraz zachowajmy. Zachowajmy, no właśnie, czyli trwajmy w pewnym stanie, trzymajmy się pewnego, pewnego stanu, pewnego stylu, pewnych zaistniałych okoliczności, które mamy przez wiarę w Jezusa. I myśląc o tym dzisiejszym odcinku, moje, moje, moje rozważania krążyły właśnie wokół przełamania czegoś takiego, że człowiek nauczony jest tego, że ma sobie radzić sam. Wielu z nas może nawet z domu coś takiego, czy z dzieciństwa coś takiego wnosi. Masz sobie radzić sam, nie licz na nikogo, no, święty Boże nie pomoże. Różne słyszymy teksty, a tutaj nagle zaglądamy do, do Słowa Bożego. Jest powiedziane, że skoro dostąpiliśmy usprawiedliwienia przez wiarę, zachowajmy pokój z Bogiem. Ewangelia Jana, rozdział, rozdział piętnasty, mówi nam o tym, że mamy trwać w, w łączności z Bogiem, tak jak gałązka w krzewie. I to, co jest piękne, to, że w kontekście nowego stworzenia przełamane zostaje ta taka mm, jakaś obciążająca nas myśl o, o, o sieroctwie, o tym, że właśnie mamy sobie radzić sami, że jesteśmy skazani na własne siły. Nie, nowe stworzenie odkrywa, że jest złączone z Bogiem i że to jest dobre i fajne, że to nie jest ciężar, że to nie jest coś, w czym my zanikamy, ale nie, my rozkwitamy, my odkrywamy samych siebie, ale właśnie w relacji z Bogiem, w więzi z Bogiem, w poddaniu Bogu, w przymierzu z Bogiem, w łączności z Nim, razem z Nim. I w tym momencie odwoływanie się do Boga nie jest na zasadzie święty Boże, niech pomoże od czasu do czasu, tylko jesteśmy w łączności jako partnerzy przymierza, bo Bóg tak wybrał. I wtedy na przykład Psalm czterdziesty szósty, który tak często cytuję: Bóg jest dla nas ucieczką i mocą, łatwo u Niego znaleźć pomoc w trudnościach. Zobaczcie, Bóg jest dla nas ucieczką i mocą. On jest. Nie jesteśmy zdani na własne siły. To nie jest tak, że Bóg oczekuje od nas, że będziemy radzili sobie sami, a od czasu do czasu wpadniemy do Niego w jakichś bardziej beznadziejnych przypadkach.
Nie, hashtag razem, razem z Nim nowe stworzenie żyje w łączności z Bogiem Ojcem przez wiarę w Jezusa Chrystusa w Duchu Świętym. I to jest petarda, to jest siła. Mamy to. Łączność z Panem, możemy zachować ten stan, nawet jeżeli zdarzy nam się upadek, grzech, możemy y, przyznać się do grzechu, przeprosić Boga, y, dobra spowiedź nie jest zła, y, bo mamy, mamy rzecznika wobec Ojca, mamy y, łączność z Bogiem. Więc koniec z poleganiem tylko na własnych siłach, koniec z takim sierocym myśleniem, że muszę sobie jakoś poradzić w życiu sam, a, a na Boga. No nie, właśnie na Boga możesz liczyć, bo przez wiarę w Jezusa Chrystusa wchodzisz w bliską relację z Nim. Pomóż nam, Duchu Święty, niech to przełamie coś ważnego w naszym życiu. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz lub udostępnij je. Niech się niesie dobra, dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.